Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Adi Ice. Witam was w kolejnym odcinku FIFA piętnaście Ultimate Team. O, rozpoczynamy walkę w lidze siódmej. Zagramy dzisiaj składem z Chikawi. Zobaczymy, jak sobie chłopaki dzisiaj poradzą. E, taka mała nowość, że tak powiem, ponieważ udało mi się kupić Handanowicza. Więc w kolejnym odcinku już będziemy widzieć go na bramce w zespole tam z Jacksonem Martinezem i tak dalej. Uuu, kolego, masz takie opóźnienie. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Żebyśmy zagrali z tobą, to od razu się pochwalę. E, tutaj mamy Handanowicza. Mm, kupiony za trzy tysiące siedemset, więc super cena. Wysiedziałem, wyczekałem i udało mi się jakoś go kupić za te trzy tysiące siedemset. Polujemy teraz na Barzagliego. Mam nadzieję, że go kupię tak w okolicach pięciu tysięcy. No, może troszeczkę więcej. Opóźnienie. <clears throat> Dobra, opóźnienie jest ok. <clears throat> Kolego, to gra, gra żółtymi, to ja zagram czarnymi. Dobra, gramy już bez zbędnych zmian, żadnych, których nie musimy wprowadzać. D. Perzemsza? Nie wiem. O, nie znam zawodników, w większości Szczęsnego tutaj tylko praktycznie tak znam. Takich słynniejszych jestem, widać, bardzo słaby. Ciekawy napastnik. No, zobaczymy. Widać, że nie będzie gra bardzo skrzydłami, tylko zdecydowanie bardziej środkiem. I nacisk na środkowego napastnika. Zobaczymy, czyli trzeba kolegę pokonać po prostu skrzydłami. Starać się atakować skrzydłami, nie grać na Chikawiego, bo nie jest taki super, jak go piszą. <laughs> Nie, no żartuję, Chikawi to Chikawi. E, dobra, na spokojnie. Uuu, uu, już strata na początku. Tak nie możemy zaczynać gry, chłopaki. Dlaczego ty w ogóle uciekłeś stamtąd? Oj, mamy rzut karny. Druga minuta, rzut karny. Brawo Santana. Brawo. Hmm. No, czyli już od drugiej minuty przegrywamy jeden do zera. Chyba że się rzucę w prawy dolny róg i w prawym dolnym rogu będzie piłka. A. No to było blisko. No cóż, czyli tracimy gola w drugiej minucie z mojego głupiego błędu po rzucie karnym. No cóż, takie życie. Alves prawie to wybronił. Prawie robi dużą różnicę. O, dobra, no to trzeba szybko teraz odrobić, nie? Dobra, Insigne.
No i brawo. I mamy jeden jeden. To jest ta nóżka, widzicie? A jednak już tak ostatnio narzekałem, grając z kolegą, jak sprawdzałem składy, testowałem i tak dalej, tak narzekałem na Insigne, że on się nie pokazuje w tym meczu, że on się w żadnym meczu nie pokazuje, że on cały czas coś tam zwali, jakąś akcję. A tutaj na wizji jednak to jest taka gwiazdka, taka, taka tutaj, takie place'y tutaj odczynia. A, trzeba przyznać mu. O, super. Brawo, brawo dla obrońców, którzy no pokazali się w tym <laughs> momencie jednak. No, Insigne to jest chyba gwiazdka taka, rośnie nam, no trzeba przyznać. Strasznie się popisuje. Ach, wybita piłeczka. Nie. A, ja nie trafiłem w piłkę podczas strzału. A, widzicie. Byłem pewien, że <laughs> to obrońca mi wybił piłkę. No, w ogóle rozwaliłem sobie pada podczas gry z kolegą. No i niestety teraz mam taki malutki problemik. Tak mnie palce bolą od grania. Mam tego pada takiego posklejanego taśmą klejącą, że tak powiem. <laughs> Gałki praktycznie nie istnieją. Ale no cóż, może wam później zrobię zdjęcie, jak ten pad wygląda. Nie wiem, nie wiem. Jeżeli chcecie mi, wiecie, wspomóc <laughs> e, no, kupno nowego pada, polecam wam e, link do gry, który jest w opisie. Oczywiście prawilny reflink. E, jak nie, to możecie kupić sobie jakąś gierkę, powiedzmy na G dwa A. Link też będzie w opisie. Ile? Ile? No tutaj do Chikałego. Chikawi dostaje piłeczkę. Chikawi, Chikawi, Chikawi. Ach, Szczęsny jednak. Jednak Szczęsny. No, plus dla niego. Świetny polski bramkarz. Zobaczymy, zobaczymy. No, Chikawim też mogę inaczej zagrać, no bądźmy szczerzy, no. A, zagramy tak, tak. O Jezu, za głęboko. No, i Szczęsny po prostu <laughs> odebrał piłkę. Nie mógł nic innego zrobić, no. To nie był jakiś, nie wiadomo, potężny strzał, ani nic w tym stylu. Hmm. Dobra, teraz trzeba się wrócić. Zastanowić się nad rozegraniem. Dobra. Insigne. No, Chikawi. Chikawi, wierzę w ciebie. No, brawo. Brawo, kolego. Brawo. To trzeba ci przyznać, pokazałeś się z bardzo dobrej strony. No, no, no. A w ogóle, takie uwagi, mam do was prośbę. Napiszcie w komentarzach, czy <clears throat> jakość dźwięku wam się podoba, ponieważ testuję na razie e, moc, że tak powiem, Blue Yeti. Ojejku, to chyba <clears throat> nie drapie w gardle, chyba popcorn, który przed chwilą jadłem. Masakra. Ale napiszcie mi, czy dźwięk jest dobry, ponieważ go trochę staram się montować i obrabiać. <coughs> No nie, nie przejdę, muszę się napić.
Przepraszam was, że tak na wizji, postaram się to jakoś delikatnie wyciąć. <clears throat> Ale nie wiem, przed chwilą jadłem popcorn. I tak mnie strasznie coś drapie w tym momencie w gardle. Dobra, obrońcy sobie poradzili. Wstępnie. No i no tutaj zatrzymanie Rodrigueza takie, takie trochę tego, takie nieprzepisowe bym powiedział. Ale no cóż, sędzia uważa inaczej. No bez kitu, zaraz się udławię. Albo umrę po prostu. Kurna, uduszę się. O, Insigne, Insigne, Insigne. Ej, co on zrobił? Kliknąłem strzał. Co on zrobił? Taka akcja. Ej, no, nie mogę się skupić na niczym, bo to gardło mnie tak drapie. Och, tam. Sięgnął prawie. Dobra. Dobra, bo się za chwilę skupiłem na grze za bardzo. <laughs> Za mało na komentowaniu e, gry. Dobra, już to nadrabiamy, ten malutki błąd z mojej strony. Tutaj trzeba jakoś zawalczyć, bo on nie dośrodkował. No, no, no i dupa. Ale jest dobrze. Docisnął, przeliczył się. Kolega jest ok. Mm, spróbujemy tak, ponieważ mamy problemy z główkami w naszym zespole. No nie wiem, coś, coś nie wychodzą tak główki u nas. Nie wiem czemu. Ej, no to nie był żaden... Co, co on tutaj widział? O co tu chodzi w ogóle? Jakieś, jakieś takie place'y magiczne. Hmm. Dobra, dobra. Grunt to odebrać mu piłkę, nie dać mu podejść do bramki. Co może być pewnym problemem. No, świetne, świetne wybicie. Świetne, świetne wybijanie piłki. Ale dużo farta teraz miałem. O luju. O luju. No i nie wiedziałem, co zrobić. Zdupiłem. No cóż. Tutaj Rodriguez takie niby place'y chce robić, a tu... No Insigne. Co w tym momencie zrobiłeś, to ja nie wiem. Nie wiem, jak ty to mogłeś zdupić.
Chikawi, no jeju, jak ten Chikawi mnie zaczyna drażnić, to jest tak dobry zawodnik, ale on, nie wiem, nie mogę wydobyć z niego tego jego potencjału. On ma pięć gwiazdek słabszej nogi, pięć gwiazdek dryblingu, a mimo wszystko, jak on robi te swoje playsy dryblingowe i tak dalej, tak mu zabierają łatwo piłkę, że to szkoda gadać, no. A ma niby chłopak jeszcze tam siły sporo, no. No, tu bym jakiś tam faul podyktował, panie sędzio.
Will be an extra
No, tutaj tego...
time.
Mm, tam było ciągnięcie za koszulkę. Tam było ciągnięcie za koszulkę. Na pana miejscu bym w ogóle tamtą akcję wziął, skonsultował z e, sędzią liniowym. Ale no cóż. Kamery jakieś by tego... No Jezu, kolego, weź ogarnij te lagi, bo mnie szlak zaraz trafi. Czaisz? Czaisz? Ogarnij ten internet, napędź, popędź chomika, daj mu więcej jedzonka, niech chomik zje, niech popędza ci ten internet, albo nie wiem, czy matka ci jedzie na rowerze i po prostu przyspiesza ci internet, czy jak, kurna. No, trudno. Koniec pierwszej połowy. Dzisiaj zwrócimy uwagę na statystyki. Ilość strzałów podobna, strzały celne, no ma troszeczkę więcej, większą posiadaną piłki ma. No ale mimo wszystko prowadzimy w golach, nie? Dobra, zobaczmy dalej. Jak poleci, jak pokaże się druga połowa. W ogóle tego nie rozkminiam, tej szarży pierwszej zaraz jak się odbierze piłkę. No to jest w ogóle śmieszne co najmniej, że tak każdemu zawodnikowi łatwo to zrobić. No, a taki Chikawi, co on zrobi, no? A taki Chikawi przyjmie piłkę i nie wie co z nią zrobić, nie może jej rozegrać, w ogóle pod tym względem Chikawi mi się strasznie nie podoba. On nie ma takiego rozeznania, nie ma takiego w nim rasowego snajpera. No i to mylenie się obrońców, potykanie się o własne nogi. To po prostu jest tak denerwujące. No, świetne podanie za plecy. Brawo, Chikawi. Brawo. W ogóle, co to było, nie? A tu Chikawi, tak. Tu ci trzeba przyznać. No, bardzo ładnie. To było ładne wykończenie. No, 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 no. Udało mu się. Główka, tf, od razu nóżka, lobek nad bramkarzem. I on już wiedział. <laughs> Brawo, brawo, brawo. A jednak chcę pokazać, że nie jest aż taki zły.
No, zobaczymy, Cikawi. Zobaczymy. No. I widzisz, widzisz, Cikawi? I o tym ci mówiłem. Nie potrafisz przyjąć porządnie piłki. Ej, no panie sędzio, gdzie tam był wolny? Że tak powiem, Boże, gdzie tam był faul wolny? No wolny jest tutaj, nie? Tylko gdzie tu był faul? No i super przyjęcie Cikawiego po prostu dziesięć na jedenaście. No. Świetny dribbling i <laughs> połączony z lagiem, z lagiem. No, chociaż tyle, że nie trafił. Ale w ogóle nie wiem, co, co kolega ma za internet, kolega. Wróg mój, frajer jakiś głupi. <laughs> No. Wiem, wiem, że potencjalnie to mógłby być każdy z was. Ale no kurna. Taki, takie lagi w internecie, naprawdę. Jeszcze oddałem mu piłkę. Ej, nie no kolego, weź ogarnij ten internet, bo mnie szlak trafia. Rozumiesz, głupi frajerze? Ja pierdzielę. O, super, podaj, podaj w ogóle gdzieś, wywal tą piłkę daleko za Audi. Ale nie no, w ogóle nie wiem. Według mnie akcje typu e, takich pingów to powinno przynajmniej blokować dostęp do FIFA, nie wiem. Ban jakiś za ping powyżej stu, albo automatyczne rozłączanie z FIFA Ultimate. Coś powinni takiego wprowadzić, no kurde, no bo to jest, to jest co najmniej żałosne, że yy, gracie, gracie, gracie sobie i tak fajnie, wszystko super. A tu nagle wchodzi taki koleś, kurna, z pingiem miliard, nie? No serio, spojenie. A byłaby bramka roku. Ale nie, bo jeszcze muszą być lagi. Muszą być lagi, mnie denerwować, podnosić mi ciśnienie, jak i tak to ciśnienie mam i tak, tak bardzo podniesione. Szlak by to trafił. Super, super, świetne po prostu są te lagi. Każe zawodnikowi coś zrobić, a on nie, bo po co? Tam dawno przed chwilą Cikawi miał normalnie już miał zrobić kiwkę, zrobić świetne podanie. Nie, bo po co?
I strzał. Serio? No, co najmniej idzie się wkurzyć. Taka, taki strzał, pusta bramka. To w ogóle nie powinno być żadnego zastanowienia się, czy to wpadnie, czy nie wpadnie. To po prostu powinno wpaść. No i Szczęsny jeszcze wybrania takie strzały. Jak tu się nie wkurzyć, nie? No. Tutaj to rozumiem, bo to był taki ostrzał. Mówię, walnę sobie to walnę, nie? To to rozumiem akurat. Chociaż tam bym podyktował rzut wolny, szczerze mówiąc. Bo tam, jak widzieliśmy na powtórce, to był V. Ach, no serio? Serio? Chłopaki, weźcie się do roboty, a nie odwalacie taką manianę. No naprawdę. No super. Świetne podanie, świetne kliknięcie podania, nie? Mm, po prostu coś pięknego. FIFA piętnaście Ultimate Team. Siema. <laughs> Najlepsza gra na świecie. No! I może na tym lagu jeszcze... Tak, może jeszcze mi czerwoną kartkę wsać. Świetny moment na laga, nie? No, super. Świetnie. Kliknąłem strzał, potem podanie, żeby zamarkować strzał. Ale nie, bo po co? No serio? Serio, z takiego kąta dziesięć metrów od bramki? No naprawdę, to, to jest co najmniej śmieszne. No. I w bramkarza. I w bramkarza, bo po co? Świetny moment na laga, nie? Super. Moment, kiedy celuje się podczas podania. No i może teraz niech kolega zdobędzie gola, co? No tego jeszcze brakowało. Tego jeszcze chyba w tym dzisiejszym odcinku nie było, nie? O! Świetne wyczucie lagów. Miałem spalony. O, ja pierdzielę, na szczęście dziewięćdziesiąta minuta i te lagi bynajmniej na trochę mi miną. Przepraszam was za to, że odcinek dzisiaj jest taki w ogóle z lagami, taki super jakości. Ej, spalony! Spalony był! Ej, co jest kurna? No! Już myślałem. Bez kitu już się przestraszyłem, że nie będzie, że nie jest podyktowany spalony.
O, teraz spięcie takiej dupy. Ostatnie minuty, żeby mi nie władował <laughs> brameczki, jak to lubią w dziewięćdziesiątej minucie. No, na szczęście się udało. Także, ale dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Remember, there'll be a fifteen minute delay in the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Był z wami Adi Ice. Zapraszam was oczywiście do kolejnych moich odcinków. Zapraszam was także do subskrybowania, lajkowania, komentowania każdego gola. Nie wiem, jeżeli widzicie jakieś błędy, które popełniam, dajcie mi jakąś radę, jak wziąć, poprawić moją grę, żebyśmy jeszcze szybciej wchodzili coraz do wyższych lig. W takim razie jeszcze raz ja się z wami serdecznie żegnam. Zapraszam, ponownie was zapraszam do oglądania wszystkich odcinków, nie tylko z FIFA, także vlogi, które czasami będę się starał, żeby się pojawiały. Także tyle. Życzę wam miłego wieczoru. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.